Nie daj sobie wmówić, że jesteś myślącym, rozpędzonym w losowym kierunku kamieniem. Jesteś człowiekiem, który powstał bezpośrednio z miłości i żyje po to, by pomagać innym. Bóg cię wybrał spośród wielu, abyś spełnił Jego Boży zamysł, który jest owiany tajemnicą. Nie zdejmuj swoich oczu z Boga i nigdy nie zapominaj o tym, że cię wybrał. Choćby każdy się od ciebie odwrócił, w tym cała rodzina, wiedz, że Bóg cię kocha przez całą wieczność. Aniołowie zesłani przez Boga będą cię strzec, gdy będziesz szedł przez życie. A dla Boga twoje problemy są do rozwiązania, bo dla Niego przecież nie ma rzeczy niemożliwych. Musisz Mu w końcu zaufać i dać Mu się odpowiednio pokierować pod przewodnictwem Ducha Świętego. Gdy tracisz nadzieję, to nie zapominaj, że ktoś mądry kiedyś powiedział, że nadzieja jest siostrą cierpliwości. Wszystkie ludzkie decyzje powinny być poparte boską inspiracją, która wynika z naszego pojednania z Bogiem. Oddaj się Chrystusowi całkowicie, a On poprowadzi cię przez kręte ścieżki życia pomimo tylu wrogów i przeciwności. Choćby twoje grzechy były szkarłatne jak krew, pamiętaj, że nie ma grzechu, którego nie można zmyć ofiarą, jaką złożył nasz Zbawiciel.